Fajny pomysł na grillowane kiełbaski, które też można na przykład zabrać na piknik, albo na wycieczkę, albo włożyć po prostu do szkolnego plecaka. No, przede wszystkim najpierw musimy takie kiełbaski grillowe dobrze wybrać. Te, zobaczcie, są takie malutkie. Dzieci lubią takie wypieczone dobrze kiełbaski, a dorośli również lubią, kiedy chrupie pod, na języku. I tutaj mamy tak, mięso wieprzowe, sto gramów produktu otrzymano ze stu gramów mięsa wieprzowego, sól, przyprawy i właściwie to wszystko. Koniec. Nie ma żadnych konserwantów, nie ma E dwieście pięćdziesiąt, E dwieście pięćdziesiąt jeden, to są azotany i azotyny sodu, które powodują, że jeśli wrzucimy i podgrzejemy taką kiełbaskę na grillu, to tam tworzą się substancje rakotwórcze. W tych właśnie tych złych substancji nie ma, więc spokojnie możemy je grillować, możemy je podsmażyć na patelni. Mają dużo mięsa, zobaczcie, proszę bardzo. Mm. Czuć już tutaj te mię-, to mięso, tu już mam takiego asystenta na dole, który wyczekuje, wyczekuje. No i możemy kupić je w ser z jalapeno, albo same serowe, albo po prostu takie oto klasyczne. I co robimy? Najpierw te kiełbaski grillujemy. O, zobaczcie, tak one wyglądają bardzo apetycznie. E, możemy, oczywiście one szybko znikają, ale jeśli jakimś cudem przetrwają, to możemy zrobić z nich takie bliźniaczki. Kroimy taką tortillę pełnoziarnistą, bo chcemy, żeby było zdrowo i smarujemy ulubionym smarowidłem. No najlepiej, żeby to była musztarda. Ja bardzo lubię musztardę. Musztarda poprawia trawienie, no i ma najmniej kalorii. I teraz dla tych, którzy lubią z serem, dwie kiełbaski i zawijamy. Robimy takie oto, proszę bardzo, zawinięte kiełbaseczki, tym razem bez sera. Dla tych, którzy nie lubią sera żółtego albo wolą, żeby to było bardziej dietetyczne. Kiełbaska ta akurat jest dietetyczna, bo ma w sobie mięso, nie ma zbyt dużej ilości tłuszczu. Sprawdźmy, ile taka kiełbaska ma białka. Tam, siedemnaście gramów. Proszę Państwa, nie jedna szynka w sklepie nie ma siedemnastu gramów białka, a tutaj kiełbaski mają właśnie tyle białka. I zaraz wrzucam, żeby delikatnie podgrzać. O, i to jest taki mój pomysł. No i proszę bardzo, czy to nie jest pyszne? Można to zabrać też na piknik, ale gwarantuję, bardzo szybko znikną.